Colorful Fairy World. Fu, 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 hu, hu, hu. Tańczy w kółko pośród mgieł i snów. Światła mrugną, dzwoni dzwon. Fufu kręci się jak bąk. W starym zamku pod poduszką mieszka sobie duszek FuFu. Nie straszy wcale, tylko chichocze. Psoty w głowie ma, schowa ci buta, ha, ha. Fu, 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 hu, hu, hu. Tańczy w kółko pośród mgieł i snów. Światła mrugną, dzwoni dzwon. FuFu kręci się jak bąk. Widzi dynię w kapeluszu, co się śmieje z kościotrupa bez uszu. Nietoperz macha, hej, bawmy się! A duszek śpiewa piosenkę tem. Fu, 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 hu, hu, hu. Skacze w górę wesoły duch. Księżyc świeci, wiatr gra nuty. FuFu tańczy bez pokuty. Na podwórku kot mruczy sennie. FuFu chowa się w dyni codziennie. Gdy ją ktoś znajdzie, hop i psikusa ma. Ale zaraz śmiechu moc, bo FuFu to psotnik na 102. Fu, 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 hu, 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 hu. Tańczy w kółko pośród mgieł i snów. Światła mrugną, dzwoni dzwon. FuFu kręci się jak bąk. Już świta, czas więc spać. FuFu znika w chmurce swej. Lecz gdy znów na Halloween przyjdzie czas, FuFu wróci śpiewać i zabawiać nas. Fu, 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 hu, hu, hu. Tańczy w kółko pośród mgieł i snów. Światła mrugną, dzwoni dzwon. FuFu kręci się jak bąk.